Witam w dwudziestej drugiej części mojego Zagrajmy w Gothic dwa Noc Kruka. Tym razem będę kosił wszystkich smoczym zębaczem, ale wpierw muszę się bardzo porządnie uzdrowić do samego końca, gdyż minusem tego, że się przemieniamy w smoczego zębacza, jest to, że nie można po pierwsze się uzdrawiać, po drugie zapisywać gry, mm, i po trzecie rozmawiać z y, osobami żywymi, typu paladyni i tak dalej. Ale to się mi bardzo przyda, dlatego że no zabiję powiedzmy większość tych takich słabych potworów. Oczywiście nie będę atakował orków, gdyż oni mają bardzo szybkie ataki i by mnie prawdopodobnie zabili. O, jakieś mam problemy ze sterowaniem. Chwilę, muszę to zobaczyć. Myszka nie działa. Chwilę, escape. Opcje. Nie, no wszystko jest dobrze. Jeszcze raz. O, działa. Jak widzicie, możemy sobie przebiegać wokół wszystkiego i nikt nam nic nie zrobi. <laughs> On może mnie skoczyć. Mogę sobie biec tutaj, tam, wszędzie. A głównym celem teraz moim będzie, tak jak już powiedziałem wcześniej, zabić po wszystkie potwory typu wilki, krwiopijcy, jaszczury. Ogólnie wszystko, co stanie mi na drodze poza orkami, drugimi smoczymi zębaczami, gdy z nimi było cholernie ciężko walczyć, a uzdrawiać się nie można, to bym stracił. No i będę też próbował unikać ognistych jaszczurów, bo z nimi może być bardzo ciężko walczyć. Dobra. Wilka nie zaatakuje, bo jakbym zabił w pobliżu orków, to by mnie zaczęły atakować. Ale tutaj czemu nie? O, proszę, na jednego hita. O, wargi. Z wargami jest trochę ciężej, ale się opłaca je zabijać, dlatego że za nich jest trzysta expa. Najlepiej tak szybko, żeby nie, nie zdążyli nas ugryźć. O, chyba raz mnie ugryzł tylko. No, mało mi zabrał. O, orksza. Łe, tu są orkowie, to tutaj nie ma co iść. Idę zobaczyć tutaj, co jest. <laughs> Nic nie ma. Fajnie. Dobra, zeskoczę sobie na dół. Smoczy zębacz jest bardzo aerodynamiczny, dlatego szybciej spada z góry. Dobra, krwiopijców. Pierwszy, drugi, trzeci i czwarty.
O, wilki, moje ulubione cele. Dlatego, że bardzo łatwo w nie trafić i są na jednego hita i więcej expa niż za krwiopijców. Tutaj nie będę jej szedł, bo tutaj jest Diego i jakbym mnie zobaczył, to zacząłby mnie atakować. Nawet jakbym powrócił do normalnej postaci, bym nie atakował. To jest trochę dziwne. Kurde, nie mogę trafić, nie może za... Dobra. Tu jeszcze wilk. Krwiopijca. Będę się znowu próbował pięćdziesiąt razy go użreć. Za szóstym razem, dobra jest. O, jeszcze jeden. Eee, dlatego nie lubię krwiopijców. Za czwartym razem. Dobra. Teraz zobaczę, co tutaj się chowa. O proszę, jaszczurki. O, jaszczury na dwa hity. Jak zaatakujemy jednego, to oczywiście atakują nas ci, którzy są w pobliżu. Tu jeszcze wilki. Tak jak mówiłem, to jest bardzo opłacalne, ale trzeba uważać na te trzy aspekty, które wymieniłem yy, już na początku filmiku. Że się nie można zapisać, że nie można się uzdrowić i że nie można gadać z ludźmi. Tutaj jaszczur. Spokojnie. Jeszcze dwa. A, przypomniałem sobie miejsce, w którym jest dość dużo wilków. Teraz tam pobiegnę. O, tutaj jest. Tutaj jest cała masa wilków. Raz. Dwa. Trzeci. Dali. Dobra. I tutaj jeszcze w środku są. Trzy, znaczy się trzy, cztery i pięć. Tutaj leży Olaf. Ten kolega Bilgota, można za to zrobić zadanie, ale oczywiście jak jestem smoczym zębaczem, to nic nie mogę zrobić. Idę zobaczyć, czy coś tu jest. Nie, tu chyba nic nie ma, to są tereny orków. Tu nie ma co iść. Tam jest hoszpak, ale nim to się zajmę w czwartym rozdziale. W czwartym rozdziale już się nie będę przemierał smoczego zębacza, gdyż to już nie będzie miało sensu. Co tu jest? Zobaczę, co tam jest prosto. No, też mi niespodzianka, nic nie ma. Tutaj gdzieś były zębacze. O, wilki. Oczywiście wszystkie trzeba użreć. Chodź tu, Mendo. Dobra. I tutaj gdzieś były zębacze chyba.
O, są. Przy okazji można zrobić też część zadania, ale ja pokażę w następnej części, jak zrobić to zadanie w prostszy sposób. Bez potrzeby zabijania tam ośmiu czy siedmiu zębaczy, wystarczy zrobić tylko jednego przywódcę. I w następnej części pokażę, co trzeba zrobić, żeby on się pokazał i gdzie on jest. O, widzi? Umiem pływać. Tutaj będzie, tutaj jest gdzieś w pobliżu stara wieża Xardasa. Ale nie po to tutaj przyszedłem, bo z demonami miałbym bardzo małe szanse, a ze szkieletami już w ogóle. Coś tutaj jest. O, ślep, ślepa uliczka. Jest tam jedna mikstura, ale zębaczem jej nie podniosę. A tutaj coś będzie? Chwilowo, za, chwilowo mam zastój. Nie ma celów, chyba już wygryzłem dość dużą część. O, ognisty jaszczur, ciężki przeciwnik. Spróbuję go po pokonać. trzy, cztery, trzy, cztery. Na pięć ukąsić. Miałem farta, że mnie nie podpalił, bo prawdopodobnie już bym nie żył. Walki z nimi są śmiertelnie niebezpieczne. O, dwóch to już na pewno nie zaatakuje. Muszę zawrócić, bo tutaj mogę tylko zeskoczyć w dół. Skoczę sobie na główkę. A. O, ześliznął się. O, biegam po wodzie. A, już nie. Dobra. Idę zobaczyć, co tutaj mamy. O, nic nie mamy. Dobra, tutaj jest zejście. Tam jest kopalnia Fajeta. Mógłbym tam wejść i wszystkich zagryźć, ale... Nie, chyba bym nie dał sobie rady. I przy okazji nie opłacałoby mi się, bo jakbym drugi raz próbował tam wejść, to Fajet by mnie zaczął bić i bym nie mógł wypełnić zadania. O! Moje ulubione miejsce. Pe- tu jest stado pełzaczy, które można powalić jednym kąsem. Kąsem. O! I tutaj można sobie tyle expa nabić. Za każdego pełzacza, y, którego mam na jednego hita, jest sto dwadzieścia expa, jak widać. No, albo teraz to już nic nie widać.
Dobra, tutaj mogę tylko wam powiedzieć, że całe stado pełzaczy i mnie już dość dużo razy ukąsiły. O, ponad... O, kolejny poziom, ósmy albo dziewiąty, nie wiem. I tutaj pełzacz wojownik, silniejszy przeciwnik, ale co to da smoczego zębacza. No i jeszcze jeden pełzacz. Nie wiem, ile tutaj nabiłem z expa, z tysiąc, z tysiąc z kawałkiem spokojnie. Dobra. Jasność nastała. Zobaczę, czy jest coś w drugim korytarzu, jakiś pełzacz. Nie, to są jakieś tylko śmieci do zbierania. A ja śmieci nie zbieram. To idę stąd. Zobaczę jeszcze, co tam na górze się czai. O, golem. Prosty przeciwnik jak dla smoczego zębacza. To zanim się obróci, to już go nie będzie. No. Co my tu mamy? Zaklinował się w kamieniu. O. Dwa smocze zębacze. Nie radzę zaczynać z nimi walki, bo to się może bardzo źle skończyć. No to cóż. Myślę, że już wykosiłem większą część terenów tutaj. Okolic. I mogę sobie spokojnie pójść do Diego. Chwila, gdzie się do niego szło? Nie, tam nie. Tutaj chyba. No, tędy. Tutaj. No okej. No i to było na tą część, dość przygodową. Lares osiem trzy osiem, pozdrawiam.